Film Że życie ma sens Grzegorza Lipca zdobył Grand Prix tego zakończonego w Koszalinie 20. Międzynarodowego Festiwalu Debiutów Filmowych Młodzi i Film. O nagrodę Jantara walczyło 13 polskich i 5 zagranicznych filmów.
Pewnego dnia, siedząc jak zwykle przy trzepaku, wpadli na pomysł nakręcenia filmu.
Grupa filmowa Sky Piastowskie powstała w 1990 roku i muszę panu powiedzieć, że dokładnie w tym miejscu, w którym teraz siedzimy, w tej chwili można powiedzieć, że jest to instytucja zajmująca się szeroko pojętą działalnością filmowo-telewizyjną.
Zrealizowaliśmy 12 filmów fabularnych, wiele reportaży, reklam i teledysków.
Nadszedł czas działania.
I cały czas się rozkręcamy.
Daj mi swoją kurtkę, buty i ten lewarek.
Twórcy nagradzanych filmów fabularnych, od 8 lat niezwykle popularni. Zanim panowie oddacie kurtki i lewarki, zobaczmy kawałek dzieła jeszcze.
05L poruszający dokument Sky Piastowskie. W jednej knajpie seks, narkotyki, rock and roll. Piękne kobiety, szybkie samochody, brudne pieniądze. Szczegóły 5 lipca o 21 w Estradzie Ziemi Lubuskiej, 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 Lubuskiej.
Ja się uśmiecham, ale to jest całkiem poważny film i widzę tutaj ambicje artystyczne. Teraz te filmy wyglądają mi prawie jak wczesny Kieślowski.
Na swoim koncie mamy kinowy, wielokrotnie nagradzany film, Że życie ma sens. To nasze ostatnie ukochane dziecko. Dystrybutorem filmu jest Best Film, jedna z największych firm zajmująca się dystrybucją kinową w tym kraju.
Że życie ma sens. Najnowszy film Grzegorza Lipca i grupy Sky Piastowskie.
Co tu ukrywać? Pojawiamy się w większości ogólnopolskich mediów. To jest doskonała promocja.
Sky Piastowskie to czołówka polskiego niezależnego kina.
Wygrywamy takie festiwale jak Międzynarodowy Festiwal w Koszalinie, a tam swego czasu wygrywała na przykład Agnieszka Holland.
Nagrodzony film opowiada o grupie przyjaciół, dla których realizacja amatorskich filmów jest sposobem na przezwyciężenie prowincjonalnej nudy. Wśród nich pojawia się jednak kolega z sąsiedztwa, który oprócz imprez techno proponuje im także eksperymenty z narkotykami.
Postanowiliśmy nagrodzić przede wszystkim ogromną szczerość, prostotę tej opowieści i to, że ta opowieść jest wstrząsająca. Tak wstrząsającego filmu nie było na tym festiwalu.
Nasze filmy prezentowane są na festiwalach na całym świecie. Los Angeles, Londyn, Bukareszt, Praga, Cottbus, Moskwa. No długo, długo by wymieniać.
Prowadzę Lubuskie Lato Filmowe, mam do czynienia z profesjonalnym polskim kinem i takich tłumów w Zielonej Górze na projekcjach filmowych, tychże filmów Sky Piastowskiej ja na żadnym polskim filmie nie widziałem. I to jest w moim odczuciu budujące, czyli że grupa młodych ludzi w jakiś sposób związanych z Sky Piastowskie potrafi przekazać własne zainteresowanie tym, co robią koledzy, tym, co mają do przekazania.
Na jednym z najbardziej prestiżowych festiwali w Europie, w Karlowych Warach, prezentowaliśmy nasz film Forum of Independent i muszę powiedzieć, że byliśmy pierwszymi twórcami w historii polskiej kinematografii, którzy tam właśnie prezentowali film. Wcześniej przed nami był Jarmusch, bracia Coen, więc jest to naprawdę dla nas wielka, wielka satysfakcja i cóż, powiem nieskromnie, w polskim kinie offowym jesteśmy pionierami.
Osiedle Piastowskie, oczywiście znane wszędzie.
Tak.
Ciekawe połączenie Sky Piastowskie.
Pamiętam, jak kilkanaście lat temu zaczynaliśmy właśnie przy tym osiedlowym trzepaku. Mieliśmy swoje marzenia, marzenia się spełniły, warto je mieć. Nasze filmy trafiły do kin w kraju i za granicą. Sky Piastowskie to obecnie stowarzyszenie filmowe, a także grupa producencka Sky Piastowskie Media. Zajmujemy się całą paletą działalności filmowo-telewizyjnej. Cóż, zatrudniamy studentów i absolwentów szkół filmowych, ludzi, którzy pracowali lub pracują w telewizji, ludzi pasjonatów, po prostu ludzi, którzy kochają to, co robią.
Nazywam się Janusz Młyński, jestem absolwentem Akademii Teatralnej w Warszawie. Jestem aktorem. Przez pewien okres czasu byłem też szefem stacji telewizyjnej. Kiedy Sky Piastowskie zaproponowało mi pracę, nie zastanawiałem się ani przez chwilę. Ci ludzie to są wielki potencjał, talent, wieloletnie doświadczenie na rynku telewizyjno-filmowym, no i przede wszystkim ta świeżość, którą daje im filmowa pasja. Ja do grupy wnoszę umiejętności producenckie i marketingowe, a współpraca z tą grupą to przede wszystkim możliwość i artystycznego, i komercyjnego sukcesu, to możliwość wspaniałej promocji dla bardzo wielu firm, no i przede wszystkim gwarancja niepowtarzalnego efektu. Zapraszamy do współpracy.